Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Warcraft 3. Zaczynamy. Misja druga prologu. Kontynuuj. A, tu jeszcze mamy to. Tak, czas gry 10 minut, tak, tak. Rozdział drugi. Odejście. 3 dni później w pobliżu wybrzeża Lordaeronu.
Minęły 3 dni, a ten prorok wciąż się jeszcze nie pokazał. Mam nadzieję, że nie popełniłem błędu, obdarzając go zaufaniem.
Wodzu, klany zbierają się zgodnie z twoim rozkazem, ale dotarcie do nas zajmie im trochę czasu.
Musimy więc natychmiast rozbić obóz. Chcę, żeby po przybyciu moi żołnierze mieli zapewniony wikt i schronienie.
Tak jest, wodzu.
Wojowniku, czy są jakieś wiadomości od Groma Hellscreama? Powinien już być tutaj wraz z klanem wojennej pieśni.
Nie, wodzu, już od pewnego czasu nie mamy żadnych wieści od Hellscreama.
Do diaska, Grom! Gdzie ty się podziewasz?
Dobra.
Czego ty chcieć?
Nie czego ty chcieć, tylko do kopalni, dziadu.
Mrugający przycisk na górze ekranu oznacza, że twój dziennik misji został uzupełniony o nowy wpis.
O!
Kliknij na tym przycisku, aby dowiedzieć się więcej o celach misji.
Załóż bazę. Dobrze, dobrze. Zaraz założymy bazę. Co my to mamy zbudować?
Kiedy peon otrzyma polecenie wydobywania złota, automatycznie zacznie kursować pomiędzy kopalnią a twoim najbliższym wielkim holem.
A, legowisko, wojenny młyn, koszary i siepaczy.
Tutaj masz kilku dodatkowych peonów. Aby zwiększyć tempo wydobycia złota,
Widzieć.
Okej.
Jestem wodzem.
ilość złota, które posiadasz, wyświetlona jest w prawej górnej części ekranu. Gdy peoni wracają do wielkiego holu ze złotem, powiększają jego zapasy.
Dziękuję, że mi wytłumaczyłeś takie podstawowe rzeczy. Tak, tak.
Szkolenie jednostki zabiera trochę czasu.
Dobrze wiedzieć.
Jeśli zaznaczysz wielki hol, możesz zobaczyć wskaźnik postępów szkolenia w połowie dolnej części ekranu.
Jesteśmy atakowani!
O nie, a właśnie możemy parę naraz,
Trzeba więcej złota.
Gotów do pracy.
tak. To jest tak piękna rzecz. I oczywiście do roboty od razu.
Coś trzeba zrobić?
Aby móc wyżywić większą populację, musisz zbudować dodatkowe legowiska orków. Dostarczają one pożywienia i pozwalają na wyszkolenie większej liczby jednostek.
Mamy ich 20.
Aby zbudować legowisko, wybierz jednego z peonów.
W sensie 20 mamy miejsca.
Za Doomhammera.
Ja dam im radę. Mam miksturkę jakby co, która przywraca 250 życia.
Lok naroż. Gotów do pracy. Nikt nie przeżyje.
Może i tak.
Lok naroż.
Ale tak bardzo ledwo chyba, co? Gotów do pracy.
Jesteśmy atakowani!
Czego ty chcieć?
Wychodź.
Teraz kliknij na przycisku wznoszenia budynku w panelu dowodzenia.
Koszary, niech będzie. A to będziemy mogli sobie go wskrzesić w razie czego, ale nie będzie to potrzebne.
Zauważ, że na panelu dowodzenia dostępne są też nowe przyciski. Aby zbudować legowisko orków, kliknij na przycisku Wznieś legowisko orków.
Zwój leczenia. Dobrze, dobrze.
Wyciągamy stąd jednego, bo nie jest tu potrzebny już.
Następnie wskaż myszką miejsce, w którym chcesz postawić budynek. Kiedy znajdziesz już odpowiednią lokację, kliknij lewym przyciskiem, aby rozpocząć budowę.
Młyn wojenny. Dobrze.
Aby zwiększyć tempo wyrębu drewna, wyćwicz dodatkowych peonów i wyślij ich do pracy w lesie.
Ty tutaj rozwalasz. Dobrze. Naprawdę nie musisz mi mówić takich podstawowych rzeczy. Dziękuję, ale nie musisz.
Ja to zrobię. Coś trzeba zrobić?
Coś trzeba zrobić? Dawaj, na drzewo.
Właśnie umieściłeś punkt zborny dla twojej budowli. Za każdym razem, gdy jednostka z tego budynku zakończy szkolenie, będzie automatycznie podążać do tego punktu. Aby umieścić punkt zborny, zaznacz jedną z budowli, w których mogą szkolić się jednostki i kliknij prawym przyciskiem w miejscu, gdzie chcesz ustawić ten punkt.
Lok, Regar, Gotowe!
Tak jak mówi.
Za honor!
Dokładnie, tak jak mówi.
Tak.
Wyszkol 5 siepaczy. No to dawaj siepaczy.
Dobra, dobra.
Lecisz do drewna.
Gotów do pracy.
Wojenny młyn, legowisko. Okej, no musimy jedno legowisko postawić.
Ja to zrobię.
No dobrze, dawaj. Gdzie jest to legowisko? Legowisko orków. Niech będzie, że tu.
Chętnie.
Kontynuuj produkcję siepaczy, aż osiągniesz wymagania misji.
Dziękuję.
Gotów do pracy.
Dziękuję za tak poważne tutaj wprowadzenie do tego. Ale siepacze są drodzy, ty.
Wojenny młyn pozwala na szereg modernizacji, które po opracowaniu pozwalają na ulepszenie Twoich jednostek.
235.
Zaznacz młyn, aby zobaczyć.
Nie mam drewna tyle. Ale może będę miał teraz? Będę miał, pięknie. Dobrze. Dobrze, dobrze.
Bierzmy się do roboty.
I zaraz tu w ludzi trzeba będzie wchodzić, co? Tutaj za mostem. Trzeba będzie go zbudować przede wszystkim.
Dabu.
Dabu.
Za honor.
Za honor.
No?
Mamy tu siepaczy, pięknie. Dawaj kolejnego.
Trzeba więcej złota.
Jak to trzeba więcej złota? Jest wystarczająco złota, na pewno.
Oddam życie za hordę.
Dobra. Ci tu biegają z tym goldem.
Gotowe.
Dobrze, zobaczmy, zobaczmy.
Czego ty chcieć?
Jeszcze legowiska wypadałoby postawić, co?
Teraz, kiedy legowisko jest gotowe, możesz wyznaczyć peonowi nowe zadanie do wykonania.
Tak.
Dobrze.
Ja to zrobię.
O, dawaj jeszcze jedno legowisko w takim razie.
Dobra, dobra.
Trzeba więcej złota.
Duchy są niespokojne.
Dobra, niech się tam powoli robią.
Życie za hordę.
Powoli niech się robią, a my w tym czasie jeszcze pozwiedzamy. Mam nadzieję, że nie umrzemy z tego powodu, ale jeszcze pozwiedzamy.
Dabu.
Tutaj już nic nie będzie.
Badania zakończone.
Tutaj? To wygląda, jakby miało coś być. Badania zakończone. Tam jeszcze wygląda, jakby mogło coś być.
Tak. Za honor.
No nie, tu nic nie ma. Tu jeszcze zobacz.
Dabu.
Badania zakończone. Dawaj, oczywiście kolejne. 235. Kurde, że oni tylko po 10 golda zbierają, co? Dawaj kolejnego siepacza.
Lok, Regar, Nogal. Za honor.
Dobra.
Czego ty chcieć?
Dawaj tych przyjemniaczków tutaj do mnie.
Skło.
Razem z tobą jako czwóreczka.
Duchy są niespokojne.
Wszystkim niemechanicznym jednostkom znajdującym się w pobliżu bohatera.
Gotowe!
No dobra, to jest coś, co później będzie można tutaj się zastanowić nad tym.
Coś trzeba zrobić?
I każda chatka zwiększa o 10. No ale to ciężko się dziwić, jak taki peon kosztuje 1, a oni kosztują 3.
Oddam życie za hordę.
No, zapraszam.
Jestem wodzem.
Panie?
Tak, tak, jesteś wodzem. Tak jak mówisz. Nikt tego nie podważa, kumplu. To się robi. Dobra, pokaż mi w ogóle swoje statystyki.
No?
Okay, masz +1 tutaj. Normalne ataki są bardzo skuteczne przeciw lekkim pancerzom i zadają zmniejszone obrażenia jednostkom ze wzmocnionym pancerzem.
Badania zakończone.
Okej, rodzaj średni, rodzaj normalny. Mamy jeszcze cokolwiek, co możemy im wrzucić? Niekoniecznie.
Oddam życie za hordę.
Dawaj tu. Możemy postawić jeszcze paru, ale nie wydaje mi się, żeby były potrzebne, żeby byli potrzebni.
Twoi orkowie naruszyli układ o internowaniu. Schwytaliśmy już jednego z waszych dowódców. Jeśli się teraz poddacie, darujemy wam życie.
Wodzu, oni mówią, że złapali jednego z naszych dowódców. Może mają na myśli Groma.
Mam nadzieję, że nie. Ale jeśli rzeczywiście schwytali Hellscreama, gorzko tego pożałują. Lok Tar Ogar! Dalej, moi wojownicy! Musimy przegnać ludzi!
Pewnie.
Duchy są niespokojne.
Ajajaj. Dawaj w nich. No mamy tu przewagę, bo mamy wieżyczki. A oni niekoniecznie. Kolejny chłop tutaj do nas biegnie.
Lok Regar Nogal!
Jesteśmy atakowani.
Jedyneczka. Dobra, no drugi spell nie będzie potrzebny. Na szczęście też żeśmy się wzmocnili dosyć dobrze.
Parszywe człeczyny zostały zniszczone.
Przemieść Thralla i resztę swoich sił za most.
Pewnie.
Poszukaj tam Groma.
Szukam groma.
Lok Regar Nogal!
Niszczymy wszystko, co tylko możemy, jeżeli chodzi o umocnienia ludzi.
Czego ty chcieć?
Duchy są niespokojne.
Dobrze, dobrze.
Jestem wodzem.
Dawaj tu, chłopie, dawaj. Nie ma na co czekać.
Przyszedł twój czas.
Tu jest jakiś tam młyn, tu jest jakaś chatka.
No?
Ciekawe, czy będzie na tyle mądre, żeby faktycznie przejść dookoła. Nie pamiętam, jak to w trójce wyglądało, ale chyba tak.
Bierzmy się do roboty.
Chyba będzie na tyle mądry. No i też musimy pamiętać, żeby nie przegiąć z tymi
Tak.
Lok Regar Nogal!
jednostkami, bo zaraz tu koszty nam się pojawią. Nie pamiętam, od którego momentu one się pojawiają, ale nie chcemy, żeby nam zżerało golda.
Tak. Dabu. Nikt nie przeżyje.
Nikt nie przeżyje, absolutnie. Możemy bramę zaatakować, ale spokojnie, najpierw wieżyczki rozwalimy. To są tylko obserwacyjne na szczęście, nie tak jak nasze tutaj. Z obrażeniami. Chociaż to też są tylko
Duchy są.
Panie?
obserwacyjne.
Za Doomhammera!
Za dom Hammera, tak.
Za dom Hammera. Spoko. Nie ma problemu. Wiem, że skrzynki jeszcze da się rozwalać, tylko chyba nie widziałem jeszcze takich, które można. No nie widzę. Dobra.
Jestem wodzem.
Nie mogę zaznaczyć drzwi, ale mogę je rozwalić. Spoko. Kurde, trochę dalej mogłoby to być.
Lok Regar Nogal.
Trochę więcej mogłoby być widoczne, muszę przyznać.
Tak.
Tu jakaś świnia.
Dabu. Nikt nie przeżyje.
Ludzie! Dawać na nich. Jest ich aż dwóch. O, tu są chyba te skrzynki, które można rozwalać. Pięknie, pięknie. Nawet nie dostajemy obrażeń, jesteśmy tak
Za honor.
Za hordy.
dobrzy.
Tak?
Dobra, jedyneczka. A,
Bierzmy się do roboty.
Czego ty chcieć?
jedyneczka z tobą, tak jest.
Lok Naroż.
Tu rozwalamy.
Za Doomhammera.
No i w tym może być lucik, także fajnie by było to sprawdzać.
Dabu. Za honor. Nikt nie przeżyje.
O, namioty rozwalamy, tak, tak. Wszystko musimy rozwalić i sprawdzić, czy czegoś w tym nie ma.
Za Doomhammera.
Każdy jeden lucik będzie bardzo przydatny.
Lok Naroż.
Ale to każe mi myśleć, że...
Dabu.
Nie, tych się nie dało rozwalić. Dobra, już nie będę się tu cofał, bo to bez sensu.
Tak.
Tak. A, tutaj wygląda na to, że mamy wszystko. Te peony tam biegają, zbierają, tak, tak.
Tak.
A ile w ogóle mamy w kopalni? 25 tysięcy złota i niezniszczalna jest.
Jestem wodzem.
W odróżnieniu od tego, co było w dwójce, bo w dwójce można było zniszczyć kopalnię. W jedynce chyba też, ale nie jestem pewny.
Za Doomhammera.
O, siema. Kim ty jesteś? Otrzymujesz nową jednostkę, szaman. Oczyszczenie. Usuwa wszelkie premie ze wskazanej jednostki i zmniejsza jej szybkość o 5.
Kiedy jednocześnie kontrolujesz wiele jednostek rzucających czary, czasem konieczne jest szybkie przełączenie się między nimi w celu rzucenia posiadanych przez nie zaklęć.
Uuu.
Nikt nie przeżyje.
Korzystając z interfejsu podgrupy możesz to zrobić bez konieczności osobnego wybierania jednostki.
Za Doomhammera.
Sprytne. Tak, tak.
Zauważ, że zaznaczone jednostki pokazane są w połowie dolnej części ekranu w postaci małych portretów.
Za honor. Tak.
Jeden z nich podświetlony jest na żółto.
Za honor.
Oznacza to, że należy on do aktualnie wybranej podgrupy. Możesz przełączać pomiędzy podgrupami, naciskając klawisz Tab lub klikając na jeden z niepodświetlonych portretów.
Dobrze, dziękuję.
Lok Naroż.
Spowoduje to uaktywnienie podgrupy i wyświetlenie jej zaklęć w panelu sterowania.
Dokładnie. <laughs> Się nie mogę doczekać, aż skończymy ten prolog i przestanie mi ciągle gadać głupoty.
Przyszedł twój czas.
W sensie, no nie głupoty, no jakby no, musi przeprowadzić tutorial, tak?
Tak. Za Doomhammera.
Jakby o to chodzi w tym prologu, jest to tutorial.
Lok Naroż.
Ale no...
Dabu.
Średnio jest on przydatny, średnio. Mało tych ludzi tu w ogóle jest. Tu będzie grom. I jeszcze dwóch wojowników. To niepotrzebnie tylu ich tam robiliśmy. Ale jak horda to horda, nie ma co.
Za hordę!
Dobra.
Twoja armia stała się tak wielka, że jej utrzymanie wymaga przeznaczenia nań części twoich dochodów.
A nie, tu jeszcze nie ma groma. No właśnie.
Roboty.
No właśnie.
Za honor.
Kurde, i teraz ciągną mi pieniądze za to, że mam armię, no.
Dabu. Tak.
Nieładnie z ich strony, bardzo nieładnie.
Za honor.
Co tu mamy?
Tak.
Co my tu mamy?
Dabu. Tak.
A, nic tu nie mamy. Rozumiem.
Za Doomhammera.
On mi nic nie bije praktycznie. Ale ile te jednostki mają golda w ogóle?
Wodzu, odkryliśmy, gdzie trzymają Groma, ale tego obszaru strzegą umocnione wieże strażnicze.
Jesteśmy atakowani! To je zniszczcie!
Czego ty chcieć?
Musimy uwolnić Hellscreama!
Lok, Regar, Nogal. Bierzmy się do roboty.
Idziemy uwolnić Hellscreama, tak, tak. Musimy zniszczyć wieże strażnicze.
Jest niespokojne.
One już będą strzelać do nas. Zapraszam tu wszystkich. Ile tych wieżyczek jest? Co najmniej 3.
Czego ty chcieć?
Regar, Nogal.
Co najmniej 3. Ale nie są jakieś twarde. Trochę obrażeń biją, ale nie powinno być problemu. Chociaż oczywiście przydałaby się to jakaś balista albo inna katapulta.
Nogal.
Zdecydowanie by się przydała. No cóż. Jedna jednostka mniej. Raczej nie. Nie żebyśmy jakoś bardzo się przejmowali tym, czy mamy tych szamanów, czy nie, no bo zaraz jest koniec misji.
Jestem wodzem.
Ale no co zrobisz? Co zrobisz?
Bierzmy się do roboty.
Zobaczmy, co tu jest dookoła jeszcze.
Za honor.
Aha, tu już jest woda. No dobra, pomóż im to zniszczyć.
Dabu.
Odkrywamy punkcik.
Tak.
Mamy groma?
Dabu.
Mamy groma, tak, tak.
Grom, czy wszystko w porządku?
Mam się dobrze, braciszku. Na szczęście zranili tylko moją dumę.
To świetnie, bo właśnie się stąd wynosimy. Na dobre odchodzimy z krain ludzi.
W końcu, za mną, mam pewien pomysł. Haha, możemy odpłynąć na statkach ludzi.
Doskonale, ale będziemy musieli zaczekać na resztę.
Horda się zebrała, wodzu. Czekamy tylko na twoje rozkazy.
A teraz ruszaj, młody tralu. Płyńcie na zachód, do Kalimdoru. Tam znajdziecie swoje przeznaczenie. Tam twój lud zapewni sobie zbawienie.
No tak, i w Kalimdorze jest Orgrimmar przecież w WoWie, tak? Tu pewnie też, ale... Dobra. To było na tyle w takim razie. Dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało i zapraszam do następnych odcinków. Cześć!